Aryna Sabalenka w gazie w pierwszym meczu pozamiatała zwyciężczynię Igrzysk Olimpijskich Chinkę Quang Zheng. Iga Świątek przed swoim pierwszym meczem na WTA Finals. I zmiany trenerów, nie tylko Iga Świątek, ale również Jelena Rybakina. Świetna forma Aryny Sabalenki nie jest zaskoczeniem, Białorusinka jest w gazie, natomiast mecz z Chinką Quang Zheng do łatwych nie należał. 6-3, 6-4, tak zakończyło się pierwsze spotkanie na WTA Finals. No i przede wszystkim spoglądaliśmy na Arynę Sabalenkę, która być może zmierzy się z Igą Świątek w finale, ale nie wyprzedzajmy faktów. Na razie widzieliśmy piękny mecz w wykonaniu Białorusinki, ale również w wykonaniu Chinki, która dzielnie walczyła. Złota medalistka z Igrzysk Olimpijskich, no koniec końców nie dała rady. Przede wszystkim dlatego, że Aryna Sabalenka miała świetny serwis. Ten jej nie zawodził. To było coś naprawdę pięknego. Jednocześnie Aryna Sabalenka przyznała po tym meczu, że Chinka zmusiła ją do ogromnego wysiłku i ten mecz do łatwych nie należał. To, czego się spodziewaliśmy, to, że Aryna Sabalenka gra dalej. 8 najlepszych tenisistek spotkało się na WTA Finals, no i przed nami oczywiście mecz Igi Świątek. Tego kibice nie mogą się doczekać. Iga już na tych sparingach pokazała, że jest w bardzo dobrej formie mentalnej. Te heheszki razem z Aryną Sabalenką na konferencji przede wszystkim zwracała uwagę na to, co działo się w ostatnich 2 miesiącach i co ważne, nigdy nie dowiemy się, no chyba że kiedyś sama Iga Świątek o tym zdecyduje, może kiedyś pojawi się jakaś biografia, albo koniec końców Iga Świątek uzna, że można o tym powiedzieć, natomiast ona sama przyznała, że odpuściła turnieje w Azji ze względów osobistych i chce, żeby te względy prywatne, osobiste takie pozostały i nie ma zamiaru dzielić się tym z mediami, nie ma zamiaru dzielić się tym z fanami, więc pozostaje tylko zagadką, dlaczego Iga Świątek nie zdecydowała się wziąć udział w tych turniejach azjatyckich. W tym czasie zmieniła trenera. Wim Fissette przez ostatni czas przede wszystkim przyglądał się grze Idze Świątek. Na razie chyba nie spodziewam się tego, że na WTA Finals zobaczymy jakieś nowe elementy, jakieś nowe zagrania. To, na co zwraca uwagę sama Iga Świątek, to poprawa, jeżeli chodzi o serwis. No i tutaj chyba wszyscy się zgodzą, bo zresztą wielokrotnie to było powtarzane i przez ekspertów, i przez fanów, że ten serwis Igi Świątek wymaga poprawy. Ona również to widzi, no i chyba tego będzie również wymagała od Wima Fissette'a, żeby tym zająć się w pierwszej kolejności. Dalej, no to jest oczywiście cały czas budowanie pewności siebie, walka na innych nawierzchniach, żeby tam również zdobywać sukcesy, żeby nie była tylko i wyłącznie królową mączki. Zwraca również uwagę na to, że po pierwsze, nic nie jest dane raz na zawsze, To jest hasło, którego nie cierpię, ale no, tak niestety jest, że Wim Fissette przychodzi raczej na taki długi kontrakt, ale no wszystko oczywiście zależy od tego, jak ta współpraca będzie się układać. Na pewno nie jest to zatrudnienie nowego szkoleniowca dlatego, żeby, nie wiem, popracować z nim kilka miesięcy i szukać znowu kogoś na jego miejsce. Sama Iga Świątek przyznaje, że nie jest osobą, która lubi zmiany. Raczej lubi, jak wszystko jest w miarę stabilne, więc również od trenera oczekuje takiej stabilności. Zresztą wskazała przede wszystkim na Wima Fissette'a, który ma i duże doświadczenie, i też kwestia jego dostępności. Jak mówi sama Iga, o wyborze tego szkoleniowca zadecydowała jego wizja mojego tenisa, bo to jest najważniejsze. Poza tym ważne były komunikacja, uczucie na naszą relację oraz dostępność. Była tenisistka Katarzyna Nowak zwróciła uwagę, że bardziej niż końcowy wynik na WTA Finals ważniejsze będzie to, jak Iga się będzie zachowywać na korcie. Sama mówiła, że będzie zwracać uwagę na jej mowę ciała, na gesty, na mimikę. Chciałaby zobaczyć nową energię, wiarę i pozytywne nastawienie. To oznacza również, że eksperci nie spodziewają się czegoś niesamowitego na tym WTA Finals. Iga chyba dobrze się czuje na tym drugim miejscu. To, że nie musi uciekać, a chyba woli gonić. I chyba stawia na taką zdrową rywalizację z Aryną Sabalenką. Zresztą chyba te gesty, które były wymieniane przed turniejem, wskazują na to, że Iga nie traktuje Aryny jak śmiertelnego wroga, raczej po prostu jako świetną zawodniczkę, z którą przyjdzie jej się, mam nadzieję, zmierzyć w finale WTA Finals. Obie są świetne, obie są profesjonalistkami, obie chyba, takie mam wrażenie, czerpią fun również z tej rywalizacji, mając świadomość tego, że tą swoją walką na korcie dają również fajne widowisko i radość kibicom. Duże zmiany z kolei w teamie Jeleny Rybakiny. Ta wraca po licznych kontuzjach. Z poprzednim trenerem Chorwatem Stefano Wukowem się rozstała po US Open, z którym zresztą skończyła na drugiej rundzie, więc chyba to nie był wynik, który ją by zadowalał. Później zwyciężczyni Wimbledonu z 2022 roku przez 2 miesiące w ogóle nie startowała na zawodowych kortach, no bo miała problemy z plecami. Teraz Jelena Rybakina postawiła na Gorana Ivanisewicza, który jest o tyle zaskakującym wyborem, że do tej pory trenował mężczyzn, między innymi prowadził Nowaka Djokovicia, natomiast po raz pierwszy będzie prowadził dziewczynę. Przed nami pierwszy mecz Igi Świątek na WTA Finals. Jak myślicie, jak sobie poradzi z Barbarą Krejcikową, bo to z Czeszką zmierzy się Iga Świątek w pierwszej kolejności. Sama Barbara sugerowała, że ma nadzieję, że Iga jakoś bardzo nią kortu nie pozamiata. A wy jak myślicie, jak sobie Iga poradzi na WTA Finals?